No to zaczynamy <laughs> mój kanał na YouTubie. Dzień dobry. Tak zawsze sobie odkładałem, kiedy zacząć, kiedy zacząć. Aż w końcu, no pora zdecydować, trzeba zacząć dzisiaj. Jest 2 marca. Drugi czy trzeci? Ważne. Będzie 3 marca. Jesteśmy na etapie takim, jak widać. Sznurki rozwieszone. Patyczki włożone. Są maty kokosowe. W tym momencie jak do pampersy, tak? Są takie maty, gdzie jest włókno kokosowe. No i to jest zrobione zmielony kokos. Tak naprawdę mieszanka, trochę chipsa, trochę jakiegoś tego. No ogólnie chodzi o to, że tu są naturalne takie jest neutralne środowisko dla pomidorów. Jest trochę jakaś mielonka. To było płaskie. Po dodaniu, nasączeniu wody pęcznieje. No ale jakbyśmy nie zrobili dziurek i lali cały czas wodę, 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 no to woda by tu zostawała, aż potąd tu by wypływała. A tak robi się taką dziurkę nożykiem i woda ucieka. No i tak trzeba całą szklarnię przerobić. Jutro przyjeżdżają pomidorki. No i zobaczymy. Kiedyś robiliśmy sami rozsadę, teraz rozsadę kupujemy gotową. Wychodzi to trochę taniej, jakby nie patrzeć. No profesjonalne to aż mega nie jest, bo tu powinny być jeszcze stoły, takie wysokie. Szklarnia też powinna być wyższa. Ale no co, jakoś trzeba sobie radzić. Powierzchnia nasza to jest 2200 metrów kwadratowych i tu będą pomidorki czerwone i malinowe. Dzięki.